Dzień dobry, Jacek Zieliński, WPNA.TV, kanał telewizyjny na YouTube, radio 103.1 FM. Moim gościem Tomek Drążek, witam, dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Program Polskie Chicago na Sportowo, a więc polonijna piłka nożna to jest ten główny temat. Wspaniała impreza miała miejsce w sobotę. 10 lat HDS Eagles Chicago, szkółka piłkarska, której jesteś dyrektorem. Jak ty odebrałeś właśnie tą sobotnią imprezę? Wiem, że miałeś duży stres, ale moim zdaniem wielkie gratulacje, bo wszystko zagrało na 100%. No i wspaniali goście z Polski, Sebastian Mila, Maciej Chorążyk, a więc ludzie z PZPN.
Zgadza się, no, niesamowity moment, wzruszający moment, bo na niektóre rzeczy byłem nieprzygotowany, o które zadbali moi tutaj goście. Mówię to tam o takim fajnym wideo, które pokazało przez te 10 lat, które właśnie minęły, na nasze różne momenty, różnych gości. Fajne przemówienia, różnie takie od serca ludzi, także naprawdę byłem wzruszony. Frekwencja też, nie spodziewałem się, bo wiem, że w tych czasach coraz trudniej jest prowadzić balet. Zresztą ty jesteś ekspertem w tych sprawach, także na pewno wiesz, że to nie jest łatwe. Także muzyka świetna, także tu ukłony dla DJ-a Seby. Kuchnia znakomita, także o to byłem spokojny. W sumie tylko powtórzyć to w następny tydzień.
No tak, ale pewnie spotkamy się, jak będzie dwudziestolecie, może na piętnastolecie, żeby to było częściej. Ta szkółka, o której rozmawiamy, powiedz mi, jak ona funkcjonuje, jak ty oceniasz, jakie jest zainteresowanie, jaka jest skuteczność też szkolenia tych młodych piłkarzy, maluchów czasami, prawda?
Tak. Obniżamy powolutku wiek, w którym przyjmujemy dzieci. Mówię dzieci, bo to nie zawsze są chłopcy. Jesteśmy otwarci też na dziewczynki, chociaż to jeśli chodzi, jesteśmy w 95% polonijnym klubem, także jesteśmy bardzo specyficzni, chociaż język na boisku między chłopcami czy dziećmi jest angielski, trenerzy też to prowadzą w języku angielskim. Oczywiście mamy tą przewagę, że mamy możliwość coachować dzieci po polsku i <laughs> nie zawsze przeciwnicy to lubią, także to jest takie dosyć ciekawe. Myślę, że były bardzo dobre momenty. Teraz jesteśmy tak pomiędzy zmianą pokoleń, bo te najlepsze roczniki odchodzą, są coraz młodsi, ale to tak jak wszędzie. Raz u góry, raz na dole, raz po środku, także idziemy twardo, tak samo jak twardo przeszliśmy przez COVID, niby najtrudniejszy czas, a dla nas to było niesamowite momenty, bo praktycznie nie można było grać w Illinois, a my graliśmy co 2 tygodnie w innym state.
A powiedz mi, bo zanim był ten bankiet wspaniały, to wcześniej był obóz, jeżeli chodzi o te największe amerykańskie talenty, które mogą gdzieś tam zaistnieć w polskiej piłce nożnej. To było na Florydzie. Byłeś tam, był właśnie Sebastian Mila, były inne osoby, Marcin Dorna, prawda, z PZPN-u. I jak rozmawiałem z nimi wszystkimi, to jednak każdy podkreślał, że ci młodzi piłkarze, którzy, czy też dziewczynki, bo tutaj też jest całe pole do popisu, prawda, bo tak bardzo jest popularna amerykańska piłka kobiet, że pewnie jest wiele wspaniale grających dziewczyn, które tu się do reprezentacji nie załapią, a w Polsce mogłyby być podstawowymi zawodniczkami pierwszej reprezentacji kobiecej. Ale padał ten warunek taki, że jednak powinni porozumiewać się bardzo swobodnie w języku polskim, żeby myśleć o tym, żeby wejść właśnie do tych drużyn reprezentacyjnych biało-czerwonych.
Tak, to zawsze od pierwszego spotkania, które otwiera albo Bartek Zalewski jest zawsze, ale tak jak teraz był również Marcin Dorna, Sławek Kopczewski, zawsze to podkreślają, że musicie rozmawiać po polsku. Tak? To jest wymóg. Różnie z tym jest na tych naszych kampach selekcyjnych, bo niektórzy, to jest na przykład trzecie pokolenie, dziadkowie byli Polakami, ale oni chcą grać, oni chcą grać dla nas, dla biało-czerwonych barw. I nie zawsze to na początku wychodzi, ale widzimy, że na następnym obozie już jest jakiś postęp. Także to, co powiedziałeś, absolutnie to jest fundament.
No tak, no bo Franciszek Smuda, zresztą Sebastian Mila pisze o tym w swojej książce, doprowadził do sytuacji, że na zgrupowaniu kadry był stolik, gdzie rozmawiali między sobą reprezentanci polskiej reprezentacji piłkarskiej w biało-czerwonych strojach i był stolik, gdzie rozmawiano tylko po niemiecku, prawda? Bo jednak no, zbyt dużo się tych piłkarzy, tak zwanych farbowanych lisów, pojawiło w polskiej reprezentacji, ale to zupełnie, zupełnie inny temat w tym momencie. Ty jesteś osobą, która jest związana z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, bo pełnisz funkcję szefa skautingu na Stany Zjednoczone.
Może nie szefa, jest nas dwóch oficjalnie scoutów. Ja jestem tutaj na Midwest, Chicago przede wszystkim, a jest Piotrek Sala, który jest, można tak powiedzieć, można podpowiedzieć.
Czyli jesteś szefem na Midwest.
Oczywiście to jest oficjalnie moja funkcja, mam ludzi, którzy mi pomagają, bo nie jestem sam w stanie tego penetrować. Na wschodnim wybrzeżu w New Jersey mamy następnego skauta, także staramy się rozdzielać, ale już coraz więcej ludzi nam pomaga w innych stanach. Mamy w Dallas, mamy w Michigan kontakty, mamy na Florydzie, także naprawdę rośniemy w siłę, ten projekt nabiera tak dużego rozpędu. Mamy skauta nawet w Brazylii w tej chwili.
A powiedz, co byłoby twoim sukcesem właśnie jako skauta PZPN-u?
O czym marzysz, jeżeli chodzi o tych chłopaków, których starasz się znaleźć i w jakiś sposób przekonać do tego, żeby grali w polskiej reprezentacji? Co byś traktował jako swój życiowy sukces w tej swojej roli?
No myślę, że moment, kiedy zagra dla pierwszej reprezentacji, bo już nasi tutaj wychowankowie grają dla różnych młodzieżowych, ale pierwsza reprezentacja jest najważniejsza i tak jak my mówimy na tych obozach, gramy z drużynami z MLS-u ostatnio i wynik wiadomo, zawsze chce się wygrać, ale nie jest najważniejszy. My nie chcemy meczu wygrać, my chcemy wychować tutaj reprezentanta Polski, ale pierwszej kadry.
Szkółki piłkarskie w obrębie aglomeracji chicagowskiej, jest tego multum, prawda? Jest bardzo dużo tych szkółek i jest też dużo szkółek polskich. Powiedz, jak wyglądają relacje między wami? Współpraca, czy porywacie sobie najlepszych młodych piłkarzy? I czy to jest tak, że jak ktoś z waszej szkółki na przykład przechodzi do szkółki powiedzmy Chicago Fire, czy też drużyn młodzieżowych Chicago Fire, to traktujecie to jako coś fajnego, czy też nie do końca?
Trochę złożone pytanie, ale przede wszystkim uważam, że nie ma złej krwi między polonijnymi tutaj klubami. Jest oczywiście rywalizacja i to są takie fajne te polonijne derby, gdzie jest dodatkowy gatunek emocji, ale to się odbywa wszystko tutaj na zasadach fair play. Nie przypominam sobie jakichś tutaj, żeby były skandale czy problemy. To, że zawodnicy przechodzą z klubu do klubu, to jest normalna rzecz, bo tak się dzieje wszędzie. Jest tak.
Niech się uczą od małego, prawda, że się przechodzi z klubu do klubu.
Tak. Także tutaj też nie widzę żadnej, nie wiadomo jakiej sytuacji. Jeszcze
Mówiłem o tym, że no pewnie ci chłopcy gdzieś tam jak zostaną wytropieni, że tak powiem, przez na przykład scoutów Chicago Fire, no to też, czy to jest dla nich awans sportowy?
tak. O,
Jak wy to traktujecie?
tak,
Jak ty jako szef szkółki?
świetne pytanie. Wiadomo, chciałoby mi się mieć u siebie w drużynie i w klubie jak najdłużej tych najlepszych, ale to musimy traktować jako sukces. Tak jak zapytałeś, to jest celne pytanie. To może to tylko tak trzeba podchodzić do tego, żeby nie blokować chłopaka, nie oszukiwać go tam, nie opowiadać mu bajek, tylko po prostu promować. I my to robimy od 10 lat. Czy to jest Chicago Fire, wiadomo, że to jest największa akademia, ale tak samo mamy tutaj Akademię MLS-u, gdzie są Soccersi, gdzie jest FC United i tutaj co roku dostarczamy zawodników. Mamy fajne relacje z dyrektorami tych trzech akademii, także tutaj to fajnie wygląda. Oni wierzą nam, że nawet jeżeli oni kogoś nie wyłapali, a my zadzwonimy i polecimy, to oni zawsze, zawsze nigdy nie odmówili, zawsze wezmą do siebie na kilka treningów popatrzeć, bo wiedzą, że jest jakość, idzie za tym jakość.
Tomek, a Powiedz, jak to się stało, że w ogóle pojawiłeś się w Stanach Zjednoczonych? Jak wspominasz ten moment, momenty początkowe swojego pobytu tutaj, swoje doświadczenia też w sporcie polonijnym?
No to przyjechałem tutaj w 1999 roku na turniej polonijny. Kolega Artur Durski, ja jestem ze Szczecina, on tak samo, z jednego osiedla nawet. Dwa różne kluby, bo ja Pogoń Szczecin, on Stal Stocznia Szczecin. Zadzwonił do mnie, słuchaj, zostałem grającym trenerem Wisły Chicago, potrzebuję dobrych zawodników, co robisz? No mam wolne wakacje, bo byłem już po studiach nauczycielskich, grałem w Niemczech w piątej lidze i akurat taki sezon ogórkowy, jak to my tu mówimy w żargonie, no to trzeba było mieć wizę wtedy, także działacze Błyskawicy mi ją wystawili, bo on wtedy Błyskawica to organizowała jakoś tak. W każdym bądź razie znalazłem się w Chicago, ale na lotnisku zmiana planów, jak to powiedziałeś, ta migracja z klubu do klubu, mówi, plany się zmieniły, gramy, będziemy grali w innym klubie. Ja mówię, w jakim? Cracovia się wtedy reaktywowała, z którą ty masz te też chyba dobre...
No ja grałem tylko w drugiej drużynie.
Tak, ale znasz tam masę wspaniałych ludzi. Marian Geszke wtedy wracał, uznany trener, nie tylko tutaj na środowisku amerykańskim, ale przede wszystkim polskim. Też reaktywował ten klub, tam przy udziale Mariana Nowackiego i zagraliśmy tam. Zagrałem dla Cracovii, później Cracovia chyba nie udało nam się awansować do Major Division, przejął to Zygi Sekuła z Centrum Sport i tak krok po kroku kończyłem powolutku swoją karierę, bo jeszcze grałem w Eaglesie. Za chwilę byłem trenerem Błyskawicy, ale zawsze, zawsze, zawsze chciałem trenować młodzież, bo wyjeżdżając tutaj do Stanów już pracowałem w szkole sportowej, która współpracowała z Pogonią Szczecin. Także już od samego początku miałem kontakt z dziećmi i lubiłem to do dzisiejszego dnia. Czuję się w tym bardzo dobrze.
No to na zakończenie rzecz bardzo ważna, chyba najważniejsza, bo tutaj mamy i oficjalną piłkę mundialu, i trofeum oficjalne. Troszkę może to nie jest to, o które będą walczyć piłkarze, ale wygląda identycznie. Twoje przewidywania, no bo mamy te marcowe baraże, mecz z Albanią u siebie na Narodowym w Warszawie, potem albo Szwecja, albo Ukraina. Biało-czerwoni będą tutaj.
Bardzo bym chciał, ale wiem, że będzie ciężko. Wszyscy mówią, że mecz z Albanią to musimy to przepchnąć nawet kolanem. Wierzę, że magia Stadionu Narodowego nam pomoże i będziemy w dwumeczu.
Myślę, że chyba łatwiejszym przeciwnikiem będzie dla nas Ukraina, bo Szwecja pomimo tego, że zdobyli chyba tylko 2 punkty, ale mają tak dobrych zawodników, że oni te eliminacje...
Zgadzam się z tobą. I mają tyle czasu, żeby się przygotować, więc
Tak. Poza tym pamiętamy mecz, gdzie Czesiu Michniewicz awansował po znakomitym spotkaniu, chyba najlepsze spotkanie za jego kadencji, właśnie ze Szwecją, świetnie rozegrane, ale no, wtedy się wszystko nam ułożyło. Ja myślę, że Szwedzi będą chcieli się zrewanżować, ale no, wygrajmy z Albanią, niech sobie Szwedzi niech Szwedzi sobie poradzą z Ukrainą i zobaczymy.
nie będziemy się martwić dalej. Tomek Drążek, dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Polskie Chicago na Sportowo. Materiały wcześniejsze możecie znaleźć na naszym kanale YouTube wpna.tv. Dziękuję, Jacek Zieliński, Radio 103.1 FM.